Sponsorem programu Przetrwaj i Wygraj jest Polska Platforma Ekologiczna S.A. W poprzednim odcinku
Pierwsza nocka za nami, trzecie za wami. Ja to w domu jestem.
Sznurówki się skończyły.
A? Amatorka.
Jaka amatorka.
Amatorka. Pogrzeb w ziemi. Nie mieliście okazji zajrzeć do siebie, ale ja wam powiem z doświadczenia. Ta drużynka akurat wygrała tą konkurencję. Także mamy dwa koła. Pierwsze. Dobra panowie, czas, start! 10, 9, 8, 7. Sami ocencie, kto wygrał.
Jeszcze jestem podczas biegu.
nasi uczestnicy już z pełniejszymi brzuchami ruszają wraz ze Szlendim na poszukiwanie śmieci. Postarają się również pozyskać wodę, ponieważ ich zapasy mocno się skurczyły.
Śmieci już zbieramy?
Zbieramy. No dobra, znalazłeś, nie? Spoko. Odkręcasz. A nie wiem, jakiś albo coś sfermentowane, albo benzyna z piły motorowej.
No raczej
Coś wali, nie?
chyba tak.
Co nie zmienia faktu, że jakby lało. Ja wiem, że to nie jest ekologiczne, ale takie rzeczy dupę ratują, nie? Można wziąć. Muchomorek.
Ładne.
Ten szczawik zajęczy to tak samo jest kwaśny jak ten kwas mrówkowy.
Dobre.
Długo się jeszcze paść będziecie?
No, pyszne jest.
Aleczku, jakbyś mógł, to weź tą butelkę, to śmierdzącą, co tam jakaś chemia była. To na przykład możecie sobie wykorzystać tutaj na uszkodzonych świerkach i pobrać żywicę. Kto tam puszkę znalazł po piwie?
No.
Weź to zakręć, bo ty wiesz, będzie ci walić całą drogę. Tam masz. A ja ci tu pomogę. Oto się normalnie rozpuszcza w ogniu. Można robić świeczki, pochodnie, albo rozpuszczać właśnie w takiej puszce. Dodajemy wtedy co? Pamiętacie? Ktoś kiedyś ogarniał? Nie. Popiół i węgiel drzewny, czyli normalnie pył węglowy robicie i tworzycie klej. Dobra, skończcie żreć, bo w ogóle nie wiem, czy zwróciliście uwagę, że tam jest mokro. Patrz, schodzi z gór, nie ma w zasadzie żadnych cieków wodnych, a nagle się pojawia jakaś tam woda. Jak widzę, to pewnie doszliśmy do jakiegoś źródła. Koniec tego, <laughs> koniec tej wyżerki.
Aśmy się upaśli?
Chodźcie, zobaczymy, co tam dalej się dzieje.
Także myślę, że to jest dobra pora, żebyście na przykład sobie zlali w drużynach wodę tą, którą jeszcze macie i napełnili puste butelki. Bo przede wszystkim dlatego, że widzieliśmy źródło po drodze, nie ma żadnych dodatkowych cieków wodnych, a to jest super informacja, bo co? Nie mamy tam żadnych możliwości skażeń chemicznych, ale są za to pewnie zanieczyszczenia biologiczne, bo był teren bagnisty, wiadomo, były ślady zwierząt, dziki srają, jelenie srają, im to nie przeszkadza, ale na przykład pokarmowy może w jakiś sposób uszkodzić. Dlatego na przykład tutaj warto tą wodę, myślę, że pozyskać, bo jest pewnie lodowata, bo skoro przed chwilą wypłynęła, to jest też dobry sygnał, bo w zimnej wodzie aż tak bakterie się nie rozmnażają. A dwa, do gotowania później macie jak znalazł. Chodźcie, nabierzemy i zobaczymy co dalej. Z doświadczenia wam powiem, nie pchajcie nigdy się w takie miejsca,
Nie, nie zamierzam.
bo tam można się utopić. Tu mamy, widzę, żwir, mamy otoczaki. A propos kamieni z wody, żeby wam kiedyś do głowy nie przyszło taki głazik wyjąć i wrzucić sobie do ogniska. Chyba że chcecie zlikwidować przeciwnika.
Rozsadzi.
Jest to po prostu granat, nie? Patrzcie, stoję, a tutaj sobie pójdę. A tutaj idziemy i już.
Mhm.
Widzicie?
Całość chodzi.
Tak. I naprawdę się można utopić. Zdarzyło mi się. Dlatego wiem, jak to w praktyce wygląda. Nie jest to fajne, jak do pasa wciąga. A jakbyście wpadli na pomysł, żeby się umyć, no to zawsze wodę bierzemy w górnym <laughs> biegu rzeki. Chodźcie po kamieniach. Tylko musicie jedno znaleźć, bo tu już jak zaczęliście chodzić, to już płynie syf. Starajcie się nabierać pojedynczo, bo jak w ten sposób to
Tak. A, ty już wziąłeś następną.
Arek u góry mąci na przykład, zrywa dno i zaraz będziecie mętną wodę mieli z takimi odpadami, nie? A nikt nie ma ochoty zaznać luksusu?
Chce ktoś? Eł. Ło.
Renata, przejmiesz ode mnie?
Dobra. Zobaczymy tam?
Jasna sprawa.
Może coś się znajdzie ciekawego.
Jakieś śmieci, a ten chyba jest zejście,
Albo spłynęło z nurtem.
Ja jednak zostanę na
wiesz?
Ta butelka jakaś po piwie.
górze.
Szkło to wiesz, to sobie można ewentualnie jak noża nie masz.
Butelka. Ja też chcę znaleźć butelkę.
W takich warunkach to lipa, nie?
Renatka, przypilnujesz Marysię?
Prosto w to błotko. Którą drogę proponujesz?
Bokiem ludzie!
Ja idę tędy.
Bokiem?
Pierwsze moje.
Co twoje?
Co tam?
Butelka.
O,
Ty uważaj, bo po bagnie idziesz.
Jest i pucha. Mamy fuksa.
to jakimś, słuchajcie, kijkiem może,
No, tylko trzeba to
Puchę może zgarnę.
co?
A po tym pniu się nie da pójść? Co prawda mały, ale...
O kurde.
Ja nic o poduszce nie
Rzucam.
Dobra.
mówiłam. No właśnie.
Bo w tej pianie to nie będę grzebał.
To był mój pomysł z tym kijem.
To jest ten mech?
Dobra, weźcie, że to przejmijcie.
No?
Tak, tak.
W czym on jest lepszy od poprzedniego?
Bardziej delikatny. Idź mi zanieś, pokaż.
Nie, to ten do podcierania.
No, zajebisty jest. Ten do dupy jest elegancki.
Żabka?
Nie, ryba.
Ryba? No co nie łapałeś? A, ty jesteś najedzony.
Dobra, chodź jeszcze zobaczymy tam ten zator. Tam.
Mhm.
Może coś się dzieje. I ten.
Dobra.
Obejdziemy teren i w razie czego wracamy.
O. Szlendi, potwierdź mi, czy to jest hubiak. Rzuć okiem.
Czy się hubiak jest?
Ale który? Bo wydaje mi się, że będzie dobry.
Pospolity, bo to jak ma czerwoną taką wódkę tutaj, to pod ochroną, to pospolite są spoko.
Mhm. Czyli mogę zerwać.
No, szepnij go. Bardzo dobry ten kadzidło na komary. Tylko trzeba je zawsze... Walnij obuchem z góry. Obuchem, obuchem. Tym. Nie, no właśnie.
Dobra.
Patrz tutaj. Ma takie rurki, nie?
Mhm.
Generalnie ja z niego też knoty wycinam. Ze środka. I świeczki robię. A dodatkowo taki mały, jeżeli go zapalisz, jakby doschnięty będzie, bo jak wysuszyć go bardzo łatwo, bo kładziesz go w ten sposób do ogniska. Bo tu ma skrupę, nie?
Mhm.
Ale w ten sposób odparowywuje, a to jest rurkowiec jak prawdziwki, nie? I generalnie wodę odparuje i później zaczyna się tlić i możesz w tym na przykład kilka godzin już przenosić ogień ze sobą.
Kolejna szansa na małe co nieco. Tym razem czeremcha.
Się też na kleszcze używa?
Jakie?
Na kleszcze, korę.
Chore?
Mhm.
Te są niedojrzałe. Czyli co, przegniłe, czy...
Znaczy się nie, no ona ma dużo pestkę, to lepiej sobie zróbcie po prostu kompocik. Masz grzybiara.
<laughs> A już w kieszeni mam.
Zjedz coś normalnego. No ale przysłużyłaś się dla społeczeństwa. <laughs>
Dziękujemy.
<laughs> Książkowy przykład.
Początek dnia był dość, dość trudny. Po pewnym czasie zacząłem odczuwać skutki niedożywienia, raczej odwodnienia.
Bardzo ciekawe, jestem bardzo wdzięczna za ten czas na wędrówce, gdzie zobaczyliśmy właśnie, gdzie pozyskiwać wodę, gdzie zobaczyliśmy, że możemy korzystać także z czeremchy i z innych darów lasu i natury. To było coś fantastycznego i na więcej takich lekcji, mówiąc szczerze, czekam.
No tak, fajnie jest wiedzieć, co możemy jeść w lesie i dzisiaj sporo takiej wiedzy zdobyłam.
Na drodze ku pełnym brzuchom i nawodnieniu organizmu czujemy się znacznie lepiej, znacznie silniej. Znowu stanowimy zgrany zespół.
No dziwię się, że mój organizm tak dobrze to wszystko znosi, tak? Ten brak jedzenia, brak wody. Myślałem, że będzie dużo gorzej. Głodu w zasadzie nie odczuwam. Odczułem dwa razy No gdzieś tam dzisiaj chyba rano i wczoraj gdzieś tam zraz. No ale to było tylko chwilowe, tak.
Wywaliłam się w nocy, jak dorzucałam drewna do ogniska. No i rano nie wspomniałam, bo zapomniałam.
Przed uczestnikami kolejne konkursowe zadanie. Jakie wyzwanie tym razem przygotował dla nich Szlendi?
Słoneczka, nowe zadanie. Zbliża się noc, w zasadzie mamy jakieś półtorej godzinki do zachodu i macie zadanie, oczywiście finansowane, ale teraz zobaczycie taką fajną odskocznię. Co warto zapamiętać a propos różnych rodzajów ognisk. Całą noc dzisiaj spędziliście przy zwykłym ognisku, zjaraliście masę materiału. Było tak? Było niebezpiecznie, dodatkowo ciągłe podkładanie, ciągle kombinowanie i tak dalej. Są różne ogniska. Za chwilę będziecie budować ognisko długopalne, nazywa się nodia. Dlaczego? Bo śpicie w terenie i mamy tak jakby materiał. W prawdziwym przetrwaniu znalezienie na przykład czegoś takiego zdarza się, bywają zapomniane kubki w lesie, ale na przykład gdybyście mieli jakieś narzędzia i byłby jakiś wiatrołom, który nie leży bezpośrednio na ściółce, a wisi na gałęziach i jest w powietrzu, to jesteście w stanie na przykład przy pomocy zwykłej piłki wyciąć sobie dwa bale. Także ognisko jest o tyle fajne, że nie macie tych różnic temperatur, że wam bucha ogień, jest za gorąco, za chwilę zaśniecie, budzicie się, bo jest za zimno, znowu rozpalanie i tak dalej, i tak dalej. Ognisko się odpala i można iść w kimę. W waszym przypadku oczywiście, jakby nie było, musicie jakoś tam wartę prowadzić ze względu bezpieczeństwa, ale jak ktoś uśnie, to nie będzie tak, że wstał i nie ma ogniska. Jeżeli mamy możliwość wykorzystać jakieś bale, to wybieramy zawsze takie, które są przede wszystkim suche, a to łatwo sprawdzać, bo zazwyczaj albo są oznaki korników, albo po prostu takie w środku zmoruszałe elementy, to znaczy, że drzewo już ma jakieś problemy, zresztą to widać, jak ta kora wygląda, jest już inna, tak? Obserwacja to podstawa. I teraz tak, jak to działa? Ja zrobię tylko pokazówkę, natomiast waszym zadaniem będzie wybranie z tej kubki dwóch bali i zrobienie ogniska. A zadanie polega na tym, że o 20 je zapalicie w tym samym czasie i które będzie się najdłużej palić, wygrywa. Proste? Korzystam na przykład z tego, bo jest podobny gabarytowo. I już wam mówię sekret, jest beznadziejny do nodi. Widzicie te zadziory takie wielkie?
Mhm.
Ognisko polega na tym, że na jednym kołku się rozpala ogień, wykorzystując nóż Szukacie najbardziej płaskiej powierzchni. Jakbym miał do wyboru, może inaczej, jakbym nie miał wyboru i miałbym tego kołka, to nie robiłbym tutaj, bo są sęki, tylko bym użył tej krawędzi. Widać?
Mhm.
Bo jeżeli dacie w ten sposób, a drugi bal będzie miał też tutaj, na przykład widzicie tę bulę, to zawiesi wam się ognisko.
Mhm.
Po prostu ono się pali jedno na drugim, ale się zawiesza. I nagle środki się wypalają, a na sękach wisi ognisko i jest lipa. I tutaj najprościej to się po prostu robi takie coś, lotnisko, bo musicie płaski uzyskać jakiś tam element. Można też tak powrąbywać się, żeby były zadziory, żeby żar na tym już mógł palić te kawałki. I stabilizujecie kołka przy ziemi, czyli klinujemy go. Tutaj będziecie musieli użyć, przy wiatrołomach są świeże drzewka, będziecie musieli użyć grubych, ale mokrych, dwóch kawałków po metr co najmniej. Trzeba będzie je wkopać lekko pod kątem. Ale wkopujecie jeden pal po jednej, drugi na przykład tutaj, a drugi tutaj, tak? I lekko pod ukosem. Areczku, jakbyś mógł, połóż tego bala jednego na drugi. Jak będziecie mieli tutaj podporę wbitą i tutaj, i będzie ognisko lekko pod kątem, to w zasadzie już sobie zacznie pracować. Co jeszcze jest ważne, że druga kłoda, jeżeli jest większa, to dajemy ją na górę, bo tu nie ma grawitacji, ogień troszkę idzie do góry, czyli szybciej się górna spala, czyli większą warto dać na górę. I też wybieramy tą pozycję najmniej sękatą. Jak już ułożę sobie żar, układam na tym cały rządek suchych patyczków, dokładam drugi bal, też tą powierzchnią gładką i mega jest istotne to, żeby ułożyć je równiutko, żeby te końcówki były w tym samym miejscu. Proponuję tak. Te oczywiście są i tak za małe, także olejcie je. I teraz sobie dobierzcie po dwa bale, wytargajcie je na drogę.
Bierzemy tą? Ona wydaje się sucha, więc będzie chyba w porządku.
Uwaga! BHP jakieś tu niech będzie. Żeby tak się nie czaić z tym rozpalaniem, zawsze polecam obok rozpalić małe ognisko z patyczków.
Mhm.
Dobra, weźmy chatę.
I jest cała masa takich różnych płaskich kawałków gdzieś z jakiegoś zrębu drewna, po prostu zrobić sobie z tego saperkę i sobie rozsypać żar na całej długości.
Ten, a drugi ten co był? Tak? Obydwa bierzemy, tak?
Wtedy kładziemy, jeżeli jest to na przykład bal w ten sposób, to układamy wtedy całą masę patyczków, o takich, drobnych oczywiście. I później całą garść Rzucacie tu, dokładacie klocka i trzeba trochę podmuchać. Chodźcie, tutaj jest pniaczek, pokażę wam sztuczkę. To jest sosnowy, tu ma korzenie. Patrzcie się, korzeń był kiedyś na drodze uszkodzony, pojawia się kolor bursztynu. Drzewo nie żyje, czyli możemy sobie bezpiecznie, ale to samo tu. Są twarde elementy. Gdzieś tu się wrąbuje, jest jakaś martwica. Pojawia się żyła, widać? I na przykład ta rozpałka działa identycznie jak kora, bo też się mokra potrafi rozpalić. I na przykład mogę sobie zrobić pierzastego patyczka. Tylko ustabilizujmy. O, widzicie? Patrzcie, jak się dynamicznie pali. Za to zadanie jest 3000 zł. Zapomniałem wspomnieć. Do dzieła.
Dobra, powodzenia.
Słuchaj, tutaj gdzieś...
Nie, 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 nie. A że tu rozpalać, bo ono ma być tutaj. On mówił, że...
Wiem, ale małe ognisko. Potrzebujemy pozyskać żar.
Odliczcie wpierw odległość, te 1,5 metra.
No to on pokazał gdzieś tutaj, że dobrze, że jest pieniek, bo nam zagrodzi, no.
1,20 m. No tak, tak.
Monika musi rozpalić małe ognisko. My robimy teraz te stopery, po których się będzie zsuwał drugi element. No i tyle. I razem każdy z nas bierze jedną belkę i robi płaszczyznę.
Nie, nie tym drewnem, tylko próbuj. Właśnie.
No i malina. Spokojnie doliczymy ten czas.
Mhm. Dobra, to my musimy podnieść teraz tak, tą nodię damy sobie wyżej.
Co, musimy to przesunąć sobie ognisko, tak? Bo to powinno...
Nie, to likwidujecie.
Nie, to likwidujemy.
Je sobie rozpalicie gdzieś obok, żeby uzyskać żar.
Obok, tak jest.
A też możecie jeszcze sobie podjeść trochę, także zróbcie sobie takie delikatne boczne.
Tak.
A tutaj szykujcie.
Dobrze.
Lećcie, mamy czas, wam doliczę, także luz.
Dobra.
Działamy.
Dobra, to trzeba tak, przenosimy.
A ile mamy czasu ogólnie?
No, zrobimy tak, że 20, jednak 15 ruszymy, żeby było fair w stosunku do wszystkich.
Musimy przenieść, przeniesiemy żar trochę tu. Dobra.
Działamy.
Teraz musimy jeszcze to małe techniczne ognisko tu zrobić, bo potrzebujemy żar.
Mhm.
Ja pierdzielę, ale czad.
Dobra, chyba. Chyba styknie. No i teraz drugi jeszcze.
Trzeba coś podłożyć pod tamtego albo coś usypać, bo zobacz, jaki jest spadek w tamtą stronę.
To jest cegła?
Tak.
O, cegła, mamy cegłę.
Weź ją tam. Tylko sprawdź, czy nie jest gorąca. Chyba nie. Weź ją pod spód. Wsuń.
No jest.
Monia! Mówiła, że czapkę potrzebujesz. W sensie czapkę, poduszkę.
Z mchu. <laughs>
To nie ja!
Nie mogłem się oprzeć.
To nie ja poduszkę, ale dzięki,
Czapko poduszkę.
Ale jak byliśmy nad rzeką, to mówiłaś, że o, ale fajna poduszeczka.
że przyniosłeś. A, że dobre na poduszkę, dzięki.
Masz.
Jaki prezent.
Słuchaj, nawet suchy. Dobra, fajnie. Trochę małe lotnisko. Na drugiej nie musicie robić.
Z robaków wytrzepałeś?
Nie?
Nie, broń Boże nawet. Bo
O.
Czyli pójdzie na górę.
wtedy macie takie zaokrągloną krawędź, tutaj płasko i takie podciśnienie się robi. Nie róbcie na drugiej.
Mamy, patrz. Cały korzeń. Teraz trzeba tylko tą twoją, tą dużą poczaskać, jest genialnie, nie?
A, zajebiście, dobra.
Także jest tu.
Na jaką odległość jesteś w stanie ręką podejść do tego żaru?
A ja chciałam od brzegu zaczynać.
Od dupy.
Tak, pyk, pyk.
Weź sobie rękę bliżej.
No dobra, <laughs> znajdę sobie dłuższego.
Przecież, no kobieto, no tu parzy.
Mamy takimi Y-kami.
No ale wiesz, on będzie się przepalać.
Nie wiem jak wy. Ja się biorę się za kabanosy.
Będziesz to jadł?
Druga ekipa, słychać?
Czas rozpalić ogień.
Czas start! Marysia, powoli, zanim ona usypie, to wiesz.
Zlatuję.
No widzisz? No to wiesz co, zrezygnujmy.
Patykiem, zabierz patyka już.
Zabierz patyka.
Tam lepiej te smolniaki rozkładaj, co któryś tam, bo one dadzą wam bardzo dużą energię. Te drobne patyczki, to wiesz, je przygnieciesz, ale lepiej dać pod spód smolniaki.
Tylko równiutko, tak żeby nie zrzucać tego żaru.
No.
Tamtą końcówkę jeszcze dożyć, taka moja rada.
Nie wiem, może tylko nienormalni chodzą. Ja nie mówię, że jestem normalny. Aczkolwiek wiem na pewno, że w lesie odpoczywa się psychicznie. Także jeżeli ktoś ma problem z tym, jest zmęczony psychicznie, to polecam każdemu taką wyprawę.
Walczyliśmy do samego końca. Za to z informacji takich najbardziej przydatnych dla mnie i dla każdego, kogo interesuje bushcraft szeroko pojętny, jest wykorzystanie hubiaka pospolitego w formie przechowywania iskry podczas transportu. Jest to bardzo istotne w tym, co robimy i w tym, jak żyjemy.
Chcę tu być już. Uważam, że daleko zaszłam, także nie będę rezygnowała w połowie tej drogi.
Byli.
Jest dobrze?
Jest dobrze?
Najpierw do boku, do boku.
Tak, tak.
O.
Mam nadzieję, że nikomu nie wpadnie do głowy zgaszenie nodi i rozpalenie jej rano.
<laughs>
Ojejku.
My wam tu wpadniemy w nocy. Zresztą w razie czego wyślemy drona, zobaczymy, gdzie się pali.
Tylko z daleka, uważajcie na te dłonie wasze.
Kurde, no faktycznie nieźle.
Nie dmuchaj, bo zagasisz.
Nieźle to będzie nam grzało.
Fajne? Efektowne?
Efektowne, wow, dzięki.
Ja też ją bardzo lubię.
Działam na spontanie od zawsze i też będę działać na spontanie dalej.
W następnym odcinku.
A ten drugi z tyłu marzł trochę, ale...
W kolejnym dniu na uczestników czeka wyjątkowa
Ale jak widzicie, udało się palić.
Noc minęła bardzo, bardzo źle, jeśli chodzi o mnie.
niespodzianka.
Teraz pora, by coś zjeść. No co ty?
No nie mogę, po prostu kocham zwierzęta, no.
Ja też, ale nigdy nie męcz. Jak już zabijasz, to żeby zjeść. Jak się patrzę na te uszy, może by rękawiczki komuś zrobić?
Chodź. Wiesz co, nabij pewne miejsce. Słuchaj, masz naciągniętą, nabij miejsce i przetnij.
Sponsorem programu Przetrwaj i Wygraj była Polska Platforma Ekologiczna S.A.